Siema, tu Wahacz. Wiosna to idealny czas na prezentowanie nowych samochodów, pogoda sprzyja, ludzie jeszcze nie są myślami na wakacjach, a targi motoryzacyjne dodatkowo potęgują ekspozycję świeżych modeli. W 2020 roku przez epidemię COVID-19 wszystkie plany się jednak posypały. Jakie auta ucierpiały najbardziej? Rzućmy krótko okiem na sytuację czterech modeli, które powinny w nadchodzących miesiącach mieć swój moment chwały, a którym najpewniej zabierze go koronawirus. Skupię się tutaj na bardziej przyziemnych furach, bez żadnych egzotycznych supersamochodów. Startujemy! Skoda Octavia to jeden z najpopularniejszych modeli na naszym rynku, od lat okupujący pierwsze miejsca rankingów sprzedaży. W związku z tym premiera jej czwartej generacji śmiało mogła uchodzić za jedno z najważniejszych wydarzeń 2020 roku w motoryzacyjnej Polsce. Niestety moment startu ofensywy medialnej Octavii wprost idealnie zbiegł się z wprowadzeniem poważniejszych obostrzeń epidemiologicznych, których konsekwencje obejmą pewnie też wiosenno-letni okres, gdzie Skoda mogłaby organizować dni otwarte, jazdy próbne i przekonywać klientów indywidualnych i instytucjonalnych do swojego modelu. Nowa Octavia na papierze zapowiada się świetnie, ale też względem poprzedniej generacji jest wyjściowo o 10 tysięcy złotych droższa, więc uzasadnienie tej podwyżki najlepiej byłoby przedstawić zainteresowanym na żywo. Kolejnym poszkodowanym jest Das Auto, czyli Volkswagen Golf w swoim najnowszym wcieleniu. W jego przypadku jazdy dziennikarskie się odbyły, pierwsze egzemplarze pojawiły się trochę wcześniej w salonach, więc przynajmniej część okresu premierowego przebiegła w przypadku tego wzbudzającego bardzo duże emocje w Polsce modelu normalnie. Nowa generacja Golfa emocje, jak sądzę, będzie wzbudzać szczególnie ze względu na swój znacznie bardziej niż dotychczas ekstrawagancki wygląd. Obecnie dealerzy Volkswagena muszą gimnastykować się, aby przy pozostaniu klienta w domu móc przekonać go do zakupu. Robią to chociażby poprzez wideoprezentację na żywo, gdzie sprzedawca przy pomocy telefonu oprowadza osobę zainteresowaną kupnem po konkretnym egzemplarzu. Nie jest to pomysł zarezerwowany dla Volkswagena, bo na przykład w Skodzie i u wielu innych marek też takie metody są stosowane, ale sami przyznacie, że idealnym rozwiązaniem nie są. Na trzecim miejscu znowu mamy samochód z grupy Volkswagena, ale nic na to nie poradzę, bo Leona też z czystym sumieniem można zakwalifikować jako jedną z poważniejszych premier pierwszego półrocza w Polsce. Generalnie VAG trafił z debiutami swoich modeli najgorzej jak mógł i dopiero nagrywając ten film zdałem sobie sprawę, że naprawdę fajną ofensywę mogła ta grupa przygotować do jesieni 2020 roku, gdyby wszystko funkcjonowało normalnie. W przypadku Leona sytuacja jest trochę lepsza z tego względu, że realne pojawienie się tego modelu w salonach jest bardziej oddalone od początku kryzysu, nie ma nawet jeszcze cennika czy konfiguratora na stronie Seata, więc mamy tutaj do czynienia z pewnym czasowym marginesem bezpieczeństwa.
Pora dać spokój grupie Volkswagena i spojrzeć w kierunku koreańskiej części rynku, gdzie Hyundai szykuje się do wprowadzenia odświeżonej wersji swojego i30, przy czym nie mamy w tym przypadku do czynienia z kosmetycznym liftingiem, tylko z konkretnymi zmianami, chociażby w wyglądzie, gdzie cały przedni pas został mocno przeprojektowany. We wnętrzu pojawiły się nowe rozwiązania technologiczne z większymi wyświetlaczami, zmianie uległa też paleta silników, która wzbogaciła się o wersje będące miękkimi hybrydami. Koronawirus już storpedował oficjalne premiery tego samochodu na targach w Genewie czy Poznaniu, chociaż w tym drugim przypadku jest jeszcze szansa, jeśli uda się utrzymać nowy, czerwcowy termin Poznań Motor Show. W każdym razie ludzie z Hyundai'a na pewno też muszą mocno modyfikować strategię na premierę tego modelu. Proces promocji wymienionych modeli przez ich świeżość i znaczenie dla poszczególnych marek szczególnie moim zdaniem ucierpi na obecnym zamieszaniu, ale gdybym chciał przedstawić wszystkie samochody, które dotkną problemy, to mógłbym wymienić praktycznie całą listę obecną na naszym rynku w sprzedaży, bo przestoje w fabrykach teraz i widmo kryzysu ekonomicznego wpłyną na całą branżę. Miejmy nadzieję, że w jak najmniejszym stopniu, bo tak duża gałąź gospodarki ma też ogromne przełożenie na funkcjonowanie jej całej. I to wszystko, co przygotowałem w tym krótkim zestawieniu. Jeśli komuś się ono spodobało, to zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Zapraszam też do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!